Takiego protestu Ameryka jeszcze nie widziała. Dokładnie o godzinie szóstej polskiego czasu internetowa encyklopedia Wikipedia zamknęła anglojęzyczną główną część swojego serwisu. Podobnie zrobiły inne amerykańskie portale.
Internetowa społeczność tak zaprotestowała przeciwko planom Kongresu, który pracuje nad pakietem ustaw antypirackich.
Amerykanie cenią prawo własności, ale także wolność słowa, a zdaniem inicjatorów protestu ustawy to tylko pretekst, by ją ograniczyć. Z Waszyngtonu Marcin Firlej.
Dla niektórych użytkowników globalnego, wirtualnego świata dzisiejszy dzień rozpoczął się od sporego rozczarowania. Kilku dużych graczy internetowych postanowiło na dwadzieścia cztery godziny wyłączyć dzisiaj swoje usługi. Powód? Amerykańska ustawa antypiracka SOPA, nad którą pracuje właśnie Kongres. Jeśli zostanie przegłosowana, strony naruszające prawa autorskie nie mogłyby pojawiać się w wyszukiwarkach, a amerykańskie przedsiębiorstwa nie mogłyby się na nich reklamować. Cel szczytny, lecz diabeł tkwi w szczegółach.
The bill that's in the House of Representatives
Ta ustawa, jeśli zostanie przegłosowana, bardziej uderzy w strony publikujące legalną zawartość niż te, które naruszają prawa autorskie.
would affect perhaps more non-infringing content than it would infringing content. We agree that there should be some legislation to help uh, those uh, whose uh, works are being pirated.
Zgadzamy się, że walka z piractwem jest konieczna, ale rozwiązania prawne nie powinny ograniczać swobody wypowiedzi.
Protest przeciwko działaniom Kongresu dziś najbardziej widoczny był na anglojęzycznych stronach Wikipedii. Wpisując jakiekolwiek hasło zamiast zawartości, użytkownik mógł zobaczyć tylko komunikat o proteście.
I think it's absolutely the right step.
To absolutnie krok w dobrą stronę.
This uh, legislation is a tremendous threat to the free and open internet, and uh, I think Wikipedia is uh, taking a brave uh, stand to oppose it.
Ta ustawa jest wielkim zagrożeniem dla wolności internetu i Wikipedia ma odwagę mówić o tym głośno.
Eksperci obawiają się, że Waszyngton chce wprowadzić cenzurę pod płaszczykiem walki o prawa autorskie i że temu ma służyć także inna kontrowersyjna ustawa, PIPA, czyli Protect I P Act. Jeśli zostanie przyjęta, władze U S A lub koncerny, które uważają się za poszkodowane, będą mogły ciągać po sądach właścicieli każdej strony internetowej, która będzie naruszała ich zdaniem prawa autorskie, niezależnie od tego, czy siedziba będzie znajdować się w U S A, czy też nie. Potrafisz sobie wyobrazić życie bez tego rodzaju usług?
Nie bardzo. Pracuję w branży telekomunikacyjnej, ciągle czegoś szukam w internecie, używam go każdego dnia, a więc nie, raczej nie mogę.
Ale najwięksi giganci internetowi jak Google, Facebook czy Twitter nie przyłączyli się do protestu. Google poinformował swoich użytkowników o celach akcji, lecz nie wyłączył serwisu. Z kolei szef Twittera Dick Costolo skrytykował akcję. Według niego wyłączanie globalnych usług w proteście przeciwko działaniom jednego państwa jest po prostu głupotą. Dla T V P Info z Waszyngtonu Marcin Firlej, Telewizja Polska.
Świat mały jak wioska, informacja szybka jak internetowe łącze, a dostęp do wiedzy zależny tylko od szerokości pasma. Oto dwudziesty pierwszy wiek, opleciony siecią, potrzebną jak powietrze. Co by było, gdyby zniknęła?
Amerykanie musieli dziś obyć się bez kilku serwisów internetowych. To jeszcze nie koniec świata, ale dobry moment, by zapytać, co by się stało, gdyby w jednej chwili ktoś na całym świecie wyłączył internet.
Świat od administracji przez transport po bankowość zarządzany online. Czas odmierza w bajtach na sekundę. W jakiej epoce by się znalazł, gdyby Enter przestało cokolwiek znaczyć? Tomasz Klinsmund.
Wyłączmy się na chwilę i sprawdźmy, jak było jeszcze dwadzieścia lat temu.
Lipa by była.
I to jaka? Marek Gubała od ponad dziesięciu lat prowadzi w Warszawie kawiarenkę internetową. Na co dzień żyje dzięki sieci, ale sieć to także jego życie, dlatego o końcu internetu nawet nie myśli.
Nie bardzo, szczerze mówiąc. Znaczy, nie mówię konkretnie o kafejce, ale ogólnie o tym, że, że, że nagle świat zostaje bez internetu. Szczerze mówiąc, trudno jest sobie wyobrazić.
Faktycznie trudno, bo teraz bez internetu to jak kiedyś bez ołówka i kartki.
Internet jest dość, dosyć porównywalnym odkryciem do pisma czy do druku.
Więc jak żyć bez sieci?
Internet? Internet to chyba jest taka kluczowa sprawa. Masz tam wszystko, encyklopedię, wiadomości, wszystko.
Wyłączcie teraz komputery.
Nie dziwi więc, że taka wizja może szokować szczególnie młodych.
Powiedzcie mi teraz, co by było, gdyby nie było internetu?
Na pewno dużo ciężej byłoby zdobyć informacje.
Jakby nie było internetu, to by były problemy z nauką.
Ale byłyby też poważniejsze komplikacje, bo teraz niemal wszystko wokół nas jest online.
Dla tej naszej codzienności, którą y, y, przyjmujemy jako, jako rzecz normalną, internet jest konieczny. I nie sposób wyobrazić sobie, że nagle i niespodziewanie zostaniemy go pozbawieni.
Cała administracja, telekomunikacja, media zostają sparaliżowane. Ludzie nie mogą dowiedzieć się, co się stało, bo nie działa internet, a sami internauci poważnie cierpią.
Odstawienie tego skutkuje takim właśnie syndromem odstawiennym, jak w przypadku papierosów czy alkoholu.
To przerażająca wizja, ale czy realna?
Nie, w tym momencie raczej nie jest możliwe. Próby tego podejmowały kraje takie jak Egipt czy Syria, czy Kazachstan, który w zasadzie na weekend wyłączył dostęp do internetu dla swoich obywateli.
Wszystko na nic, bo internet to sieć niezależnych połączeń, których nie można wyłączyć jednym kliknięciem, więc czy nam się to podoba, czy nie, z każdym dniem sieć coraz bardziej będzie łapała nas w swoją sieć. Tomasz Klinsmont, T V P Info.